Cześć, witajcie na kanale Pani Fotograf. Pomidory w sierpniu są naprawdę bardzo tanie i do tego naprawdę smaczne. W zimie nie znajdziecie takich pysznych pomidorków. Jednakże powiem Wam, że nie wiem, co mnie podkusiło do tego, żeby właśnie z tych pysznych pomidorów zrobić keczup, co jest zajęciem naprawdę bardzo pracochłonnym. Znaczy może nie tyle pracochłonnym, co zabiera po prostu dużo czasu, trzeba tam mieszać w garnku, żeby odparować wodę z pomidorów i żeby cały keczup nabrał odpowiedniej konsystencji. To zajęło mi zdecydowanie więcej czasu niż myślałam na samym początku, dlatego polecam ten przepis osobom, które są na emeryturze albo na urlopie i nie wiedzą, co zrobić ze swoim wolnym czasem. Ewentualnie dla tych osób, które cierpią na nadmiar pomidorów, bo na działce im te pomidory obrodziły. Mimo tego, że przepis na keczup jest dość pracochłonny, to naprawdę wyszedł on bardzo smacznie, jest zbliżony w smaku do keczupu takiego, jak można kupić w sklepie. Mój wyszedł bardzo pikantny, właśnie taki chciałam, żeby był. No i wiadomo, że nie ma w nim wszystkich zagęstników i polepszaczy smakowych, co też jest jego zaletą. I jeszcze jedna moja uwaga, zanim przystąpicie do robienia tego keczupu domowego, to to, że z pomidorów wychodzi naprawdę bardzo mało keczupu. Ja użyłam ponad 4 kg pomidorów, z czego wyszło mi ostatecznie 4 małe słoiczki keczupu, więc wydajność tego przepisu jest generalnie niska i trzeba mieć naprawdę bardzo dużo pomidorów, żeby zrobić sobie zapas keczupu na całą zimę. Jeśli mimo to nie zniechęciłam Was do zrobienia domowego keczupu, zapraszam na przepis.
Przygotowanie keczupu zaczynamy od obrania ze skórki pomidorów. Najpierw nacinamy skórkę pomidorów. Umieszczamy je po kolei w dużej misce lub garnku, a następnie zalewamy wrzątkiem. Po około minucie gorącą wodę z garnka odlewamy, a skórka z pomidorów po takim zabiegu schodzi naprawdę bardzo łatwo. Obrane pomidory kroimy na 4 części. Poza pomidorami do wykonania domowego keczupu potrzebna jest także cebula i czosnek. Pokrojoną w kostkę cebulę oraz pokrojony w plasterki czosnek podsmażamy na oliwie z oliwek. Do podsmażonej cebuli dodajemy pokrojone wcześniej pomidory. Dodajemy także przyprawy. U mnie były to goździki, ziele angielskie, liście laurowe, szczypta cynamonu oraz 3 łyżeczki ziaren gorczycy. Ja do swoich pomidorów dodałam sporo ostrej papryczki. Do garnka wlewamy także 1/3 szklanki octu oraz pół szklanki cukru. Całość także solimy do smaku. Zawartość garnka mieszamy i dusimy na małym ogniu przez około 1,5 godziny. Po tym czasie pomidory nam się rozpadną. Zdejmujemy garnek z ognia, wyjmujemy liście laurowe i ziele angielskie, a następnie wszystko miksujemy przy pomocy blendera. Po zmiksowaniu przecieramy pomidory przez sito o drobnych oczkach i ponownie wstawiamy garnek na niewielki ogień.
Od czasu do czasu mieszamy pomidory w garnku i czekamy, aż woda odparuje i cały keczup zgęstnieje. Ja czekałam na to jedyne 3 godziny. Gorący keczup przekładamy do słoików, które wcześniej zostały dokładnie umyte i wstawione do nagrzanego do 120 stopni piekarnika na około 15 minut. Podczas przekładania keczupu do słoików zarówno słoik, jak i keczup powinny być bardzo ciepłe. Wypełnione słoiki mocno zakręcamy i ponownie wstawiamy do nagrzanego do 120 stopni piekarnika na około 20 minut.
Keczupu wyszły mi 4 słoiczki po 200 gram, takie małe właśnie od tam koncentratu pomidorowego. Plus tutaj sobie odłożyłam troszkę na takie bieżące spożycie, bo tak jak mówiłam, keczup jest naprawdę bardzo smaczny, już nie mogę się doczekać, kiedy zrobię domowe hamburgery właśnie z tym keczupem. No to tyle, dzięki wielkie za oglądanie. Oczywiście wszystkie składniki, dokładny opis przepisu znajdziecie też u mnie na blogu panifotografgotuje.eu, a listę składników także pod opisem filmu poniżej. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i zapraszam Was do oglądania innych filmów na tym kanale. I dajcie koniecznie znać, czy taki domowy keczup robicie i czy planujecie poświęcić swój cenny czas na jego zrobienie.